Z tego co widzę, to korek się skrócił. <clears throat> Niewiele, ale troszeczkę. O 100 metrów może. A tutaj ciężarówka się zepsuła na tym pasie, bo stoi na awaryjkach. Ale poobijana cała. A w środku chyba ciemnoskóry, ale nie mam pewności. Dobra. No i co, jedziemy, jedziemy, kochani. I cienko widzę dzisiaj z tym parkowaniem. 1400 km mam do przejechania na pojutrze. Ile jutro zrobię? 700 z hakiem. Jakbym się teraz zatrzymał, zostałoby mi się do przejechania na czwartek 650. A w czwartek mam mieć załadunek. Czyli jeszcze chociaż ze 150, żebym zrobił, ale 150 dojadę do Auergrundela za Norymbergę. Tylko że to będzie 19:20. A wiecie, co jest o 19:20 w Niemczech? Już teraz jest kłopot o 17:20. Także cienko to widzę. Ładnie, prawda? Fajnie się zaciera to niebo. Słońce jak zaszło i te kolory. Jeja, jak pięknie. Jak to ten film, ciemno, prawie noc. Ale cały czas ten zachód nam towarzyszy. Jadę i patrzę, jak się zmienia kolor nieba. No ja oczywiście po parkingach patrzę, bo to mnie najbardziej przeraża. Wszystko zapchane, no to nie mam innego wyjścia, jak po prostu, no przed siebie, przed siebie. Jak mówił kiedyś Krzynówek. Mamy godzinę 19:05. Za 6 km jest Kammersteiner. No i zaryzykuję, wjadę na niego, aczkolwiek czarno to widzę. A później jest za 10 km Auergrindel albo Auergrundel. No i tam jak już przejadę Kammersteinera i nic by nie było, to pewnie z 5 minut mi zostanie tylko. Jak będę na Auergrundelu, to zostanie mi się 5 minut z dziewiątki. Dychę mam oczywiście, no ale żeby zrobić dychę, to musiałbym stanąć i pauzę wykręcić 45 i to się znowuż wyciąga czas. I robi się jeszcze później, ja stoję w miejscu i zostaje mi godzina tylko na znalezienie jakiegokolwiek parkingu. Ale najpierw Kammersteiner, zobaczymy.
Dobra, Kammersteiner przed nami. Ale za mną ciąg ciężarówek, ja pierdzielę. No wtorek jest, wtorek to jest, wiecie co to się dzieje. Już widzę, że jest zapchane przed dystrybutorami, no ale nic, no będziemy jechać, no. Przecież jak nie zjadę, to nie będę wiedział, co się tutaj dzieje. Aczkolwiek mogę przypuszczać. Dobra, patrzymy, moi drodzy. Tam też już jest zawalone. Tutaj tak samo. Tu też. Zaraz będziemy patrzeć, gdzie się tutaj by ustawić.
Lekko w lewo, następnie skręć w lewo.
Tam już stoją na dupach.
Skręć w lewo, A6, P50.
Tu pewnie, ojejku, tak samo. O, wszystko zawalone. Wiecie co? Ja zobaczę, cofnę. I zobaczymy mimo wszystko, jak to tutaj wygląda. Bo tam to już z przodu bym ewentualnie stał. A tutaj może się, kurde, tak się powysuwali tymi tyłkami. Nie wiem, może tu się przykleić? Kurde, no. Trochę mało miejsca. Nie ma jak za bardzo. No nie, nie mam jak. Się nakręcę, stracę tylko czas. Ja pitole. Tutaj to już w ogóle, o, ten tutaj znalazł miejsce, ja pierdzielę. Dobra, tu gdzieś teraz trzeba się wywinąć.
Żeby tego nie zahaczyć, tego nie zahaczyć, dobra. No to nic, jedziemy dalej, moi drodzy. Straciłem trochę czasu, no ale co zrobię?
Po 50 metrach skręć w prawo, A6, E50. Skręć w prawo.
Tam też nie było. Wszystko zasrane. O, tutaj tak samo, zobaczcie. Dobra, dzida dalej. Tu w Niemczech na wyjazdach to wiecie co, nawet nie chcę próbować stawać. Dlatego, że podjedzie patrol, coś mu się nie spodoba.
Jedź A6, E50, kierunek Lichtenau przez 10 km.
No, na pewno mu się coś takiego nie spodoba. No i zaraz będzie kwit albo obudzi mnie i trzeba będzie wyjeżdżać. We Francji tak, ale tutaj jedziemy, szukamy. O, właśnie wyskoczył taki komunikat. A tutaj taki komunikat, że za 15 minut koniec czasu tak naprawdę. Przygotuj się do przerwy teraz. O, ja się przygotowuję cały czas. Przed chwilą też się chciałem przygotować i wjechałem na parking, szukając miejsca noclegowego. Mamy Eurogrindel i cholera jasna, będziemy patrzeć. Aczkolwiek widziałem, że coś tam wyjeżdżało z przodu, z parkingu. Czyli tak jakby nie było miejsca, no ale
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
obadamy.
Znajduje się po prawej stronie.
W sumie to nie pompa, to jest też inaczej, no ale duży parking. Cieszy się popularnością. Zobaczcie już, gdzie stoją. Cholera jasna. Ten poszedł tutaj na wprost.
Lekko w lewo, A6, E50.
Tutaj na dupach to już nie będzie miejsca. Na gabarytach to już kiedyś się wyleczyłem z gabarytów. Ja pitole. Tutaj tylko mogę przy kiblach. Nie, no to już po dwójkę. Po dwóch stoją. Zobaczcie. 9 minut mi zostało tak naprawdę. Uhuhuhuhu. No nigdzie, nigdzie.
Zobaczcie, wszystko zawalone. Na maksa. Dobra. Jedziemy dalej. Za 3 km mamy następnego jakiegoś dzika. I obadamy, co to się stanie. 8 minut mam do końca tacho. Zobaczymy za 3 km. Dobra, mamy tego dzika. On jest czarny jak 150 tutaj to. Mały. Ale zobaczymy, wjedziemy. No. Tu się muszę i tak zatrzymać i ewentualnie wykręcić 45. Jak nie bezpośrednio tu, to gdzieś na tym. Na wyjeździe. Nie, no tutaj nie będzie szans. Nul szans, nul. Spójrzcie. Zero szans, żeby stanąć. Ale już nie mam czasu, 6 minut tylko. Także na wyjeździe się gdzieś tu muszę zatrzymać. Moi drodzy, i tyle. I 45 wykręcić sobie.
Jedź A6, E50, kierunek Ansbach, przez 19 km.
O, tutaj. Bo nic innego nie wykombinuję. I teraz muszę szukać miejsca. Także bach, bach. I szukamy miejsca, moi drodzy, na mapie. Bo zobaczcie, 5 minut się zostało. Dobra, moi drodzy. Pauza wykręcona. Teraz trzeba z tej autostrady delikatnie wbić się, że tak powiem, w ruch. Wolno, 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 bo to jest niebezpieczne. Dobra. Jedziemy. I teraz tak. Jazdy na dzisiaj mamy godzinę i 6 minut. I na autohopie staniemy, aczkolwiek no kurde, zajadę na Ansbacha, stanę tu, Silberbach to jest ten parking się nazywa, przy miejscowości Ansbach i zobaczę, jak to będzie się kształtowało.
Jedź A6, E50, kierunek Ansbach, przez 65 km.
Nóż widelec trafi mi się jak ślepej kurze ziarno. W każdym razie jak będę wjeżdżał na cokolwiek, to nagram wam to. Także widzicie, jak to wygląda. Niestety Niemcy to jest Taki kraj tranzytowy, że tu wszystko jeździ. Niby parkingów jest dużo, wiecie, bo no, są te autohofy, wiadomo, płatne, tak? I na autohofie prawdopodobnie po drodze mam 3 autohofy. W przeciągu tej godziny akurat teraz, tutaj, na tej autostradzie. Bo są takie autostrady, gdzie jest jak kot napłakał tego wszystkiego. No ale wiadomo, no jak to jest z tymi płatnymi parkingami, nie? One są zawsze przejazdowe. Także czy on jest po lewej, czy po prawej, to z każdej strony, czy jedziemy w tą, czy w inną stronę, to tam sobie można wjechać, bo to się na węzłach zjeżdża. No ale nic, na tą chwilę będę wjeżdżał na poszczególne parkingi i patrzył. Parking Silberbach. Zjadę jeszcze, zaryzykuję. Aczkolwiek dycha jest zaczęta, no to wiecie jak to jest. Jak jest dycha zaczęta, to można ją wykorzystać, no ale... Uuu, la. Syćko zawalone. Ale nie wiem, czy tam na samym końcu po prawej stronie nie ma na dupach miejsca. Ale chyba nie. Tak. Wszystko zaćkane. Ja pitole. Tu myślałem, że jest, wiecie? No ale niestety nie ma. Dobra. Idziemy dalej, moi drodzy.
Jedź A6.
Mamy parking Frankenhohe za 500 metrów. Kurde. Teraz wiecie, wjeżdżać na każdy parking. Nie ma ich dużo, ale na każdym stracę 2-3 minutki. I może mi zabraknąć do autohofu, który sobie zaznaczyłem. A tam mam prawie na styk wymierzony czas. Ale zobaczymy, zaryzykujemy. Może kolejny parking, nie wiem, który to czwarty, piąty z rzędu.
Po 200 metrach trzymaj się lewej strony.
Jak tutaj to wygląda? Tam wszystko zawalone. A tutaj. Zobaczcie, jak to wygląda. Ja pitole. Po prostu labirynt, moi drodzy. Labiryntos. No i? No i? No właśnie. Ja pitole. Także ten, kto się szykuje, moi drodzy, na jazdę na międzynarodówce, zresztą nie tylko na międzynarodówce, to musi się liczyć. O, może tu? O nie, no przecież ten musi wyjechać później. Właśnie z takimi chockami, klockami jak tutaj teraz, nie? Tak, jak ja tu stanę, to tutaj się nie połamią w żaden sposób. Dobra. Pędzimy dalej, moi drodzy. Tu jeszcze jest dzikus <clears throat> przed autohofem, bo mamy tylko dzikusa i autohof. I 17 minut do końca czasu jazdy na dzisiaj. Dobra, tutaj mamy dzikusa, ale no jadę na niego, no, żebym tylko wyjechał. Bo wiecie jak to... O, ja już tam widzę, światła się świecą. Ciężarówka stoi. Tu już mi miga, że koniec czasu. Jasny gwint.
Teoretycznie mógłbym tutaj wjechać, ale tutaj szwer transport, no właśnie. Ciężki transport. Czyli jak wjadę, a będą chcieli stanąć, to dupa blada.
Skręć w prawo, A6, E50.
Także lipa tutaj, moi kochani. I to bardzo wielka lipa. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie stanę tu, bo nie przejadą. Ten, żeby się bardziej schował, ten szary, to się zmieścił, a tak będzie mi tutaj wystawała dupa. Dobra. Nic nie poradzimy. Moi drodzy, trzeba jechać na Autohofa. Za 4 km mamy Autohofa i mamy 14 minut na to, żeby tam dojechać i znaleźć tam miejsce.